Dzień dobry, z tej strony pan Ryszard, a to kolejny vlog z mojego, no z naszego kanału. Dzisiaj był ze mną młody, tylko gdzieś tam, o jest, młody.
Cześć, siemano.
No, wróciłeś, no.
Co się robimy?
No, dzisiaj widzowie siewy jęczmienia, więc możesz wsiadać nawet, o!
Ej, coś jedzie.
Właśnie widzę.
O miód chyba.
Kurde, weź, no właśnie chyba a właśnie widzowie, patrzcie ile miodu.
To siejemy, tata. Jęczmień czy co?
Pszenica, pszenica.
Dobra.
Czekaj, weź ty jedź, bo pan nie może przejechać.
Czekaj już.
Czeka pan. Przejedzie pan, dobra, jedzie. Tutaj, tutaj, panie, panie, stój. Panie! A, tyłem pan chce. Dobra, to inna gadka.
Kurde. Zahaczył siewnik.
Nie zahaczy, to dobry kierowca. O mój Boże, panie.
Zahaczył.
Dobra, panie. Pan tu może tak bardziej Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie, to pan może tu bardziej podjedzie tak, bo no
Nie, będzie elegancko, dobrze, trochę do przodu będzie tam tylko.
Bo to wiesz, panie, ręcznie to nie letkie jest.
No, i to podjadę, no.
Bo to prawie pół, to pół tony na pewno waży. To wie pan. Nie, panie, pan tutaj wjedzie i tak tu gdzieś i tu będzie wycofać tako. Bo tak to będzie pan skakał, a tak to... O mój Boże. Widzowie. Dobra, o Jezu, panie, stój! Kurde. Panie, tu pasy pan ma, co nie?
No.
Dobra.
To pan tam układa, ale podawał.
Czeka, panie, bo ja nie wiem. Jezu, niu!
Tu?
Panie, bo to tak trochę skacze, to pan, ten man, pana man.
Nie, bo ręcznie nie zapomniałem zaciągnąć.
Dobra, puść. O, to ciężkie.
A tam pan pierdzieli. Leciutkie.
Panie, no wie pan, ja już mam swoje lata.
Panie, tu ostatnio musiałem ręcznie przesuwać palety z nasionami, bo chłopowi się wysięgnik zepsuł i w ładowarce nie mógł wysunąć ramienia.
O, rozumiem, rozumiem. Bo to pan teraz swoim pracownikiem, bo mój szwagier tam ogółem ma taką własną firmę budowlaną, to pan pewnie pracownikiem jest, co?
Tak, tak, tak.
No to widzi pan. To powodzi się.
A teraz też tam robię teraz. Dorabiam tylko.
No, o nie, młody, ty to robisz w OSP.
A tak naprawdę
To jest co innego.
WSP to ja nie wiem.
Ty to w OSP robisz? Ty w budowlańce ty tam raz na ruski miesiąc jeździsz.
No wujek mi wziął, jakoś nie narzekł na mnie.
Raz poszedł księdzowi. Czekaj, co on tam miał pomalować? No coś tam
Dach chyba malował.
Otynkowałem
Chyba tak właśnie.
Dach chyba i ściany malował, z tego co mi szef
No.
i równałem cmentarz.
gadał. Bo jeszcze im farbę przywoziłem.
Czeka pan.
I cmentarz równałem.
Cmentarz?
No.
Wiesz, ja ze swoim bratem muszę
Każdy mi to równał, to równałem.
A bo tam ten, drogę na cmentarzu równali te.
A, no to drogę, mój bo... Młody, weź...
No to jak cmentarz, no.
Nie, cmentarz to groby wszystkie zrównał. Ja już mówię, mój Boże, co mój syn <laughs> zrobił?
Kurde, biegi się zaklinowały, oje.
Pani ta panu poukłada tam trochę, to wie pan.
Dobra, dobra.
Tam z brzega jeden rządek, to wie pan.
Tam przelewik potem przyjdzie pewnie, co?
O, tak, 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 pewnie tak. Znając tą firmę, to pewnie. Czy pan to pan tu ustawi, ja tu dam. O Jezu! Panie! <laughs> Wyszaliło trochę ze słoików mnie, bym powiedział.
Ostatnie. Te też?
Panie, ja pan... Właśnie chciałem powiedzieć, żeby pan też je ładował, bo to wie pan. Pieniądze i tak, każdy grosz potrzebny. Rozumie pan w tych czasach. Rachunki.
Ostatnie.
Dobra. To pan już zapina pasy. Wszystkie będę podpinał. Panie, a to? Podpięte? Dobra. Dobra, panie.
Tutaj się trzyma.
Ja polecam panu tak tutaj pan wiedzie i tu se wykręci. Bo tutaj...
A z tyłu jest wyjazd.
Jest, jest też. No tutaj jest o dwa nawet.
Spróbuję tędy wyjechać, nie będę manewrował panu.
Dobra.
Da panu zawiję trochę podwórko.
Dobra. To do widzenia.
To ten do widzenia, to tam przelew pewnie potem przyjdzie.
Dobrze, dobrze. Widzowie, ogółem dobra, teraz już wracając. Co się zmieniło? Ogółem jest 2 marca. Ostatni był odcinek chyba na grudniu. To jeśli dobrze mówię. No i przez ten czas, no to się pozmieniało. Pierwszą zmianą, bardzo dobrą chyba, jest zbudowanie nowego garażu.
O, jedzie. Zbudowanie nowego garażu na przykład na nową przyczepę, też kolejny nabytek. Widzowie, taki przyczepa do belek, do miodu, no. Jeszcze w tym sezonie, to jeszcze w tym sezonie, bo ten miód ma kilka lat ogółem, to wiecie. To jeszcze tak średnio bym powiedział. No ale na przykład tak sezonowo, no to na taką przyczepkę byśmy, wiecie, mogli ładować na spokojnie. To nie jest duża ta przyczepka, więc wiecie. Tak, tutaj się czyli co tu jeszcze się tak zmieniło w sumie, to chyba już nic. A, i kupiłem rzeczy potrzebne do tego, tylko właśnie dzisiaj jedziemy jeszcze po jeden nowy nabytek. Do pana Grzesia. Odpalamy sobie tylko Poloneza. Okej, jedziemy. Nikt nie jedzie, nikt nie jedzie. Idziemy, widzowie, do pana Grzesia. Nie, mam nadzieję, że będzie. Kurde. O, właśnie, chyba zaraz pieniądze przyjdą. O kurde, widzowie. Ile? Synek! <coughs> Synek. Alanik.
Co?
Czekaj, zrobię ci screena, zobacz, ile nam przyszło za, ile przelewu nam przyszło za miód. 37 tysięcy, rozumiesz to?
Czekaj, patrzę. O kurde, jeszcze ocena środowiska nam przyszła.
No, właśnie mówię, że 37 tysięcy jeszcze. No kurde. Widzowie, to na nowy nabytek starczy, na spokojnie.
Ładnie.
Jest tam Grzesio, czy nie ma?
Za miód to my zarabiamy teraz za miód.
No ale to wiesz, ale to było z kilku sezonów, to nie było z tego sezonu, tylko to było z dwóch sezonów.
No tak.
Halo? Jest tu kto?
Ale to tak ładnie. Grześka chyba jeszcze nie ma.
Właśnie tak chyba nie ma. Sobie, czekajcie.
Mi mówi, jak tam byłem, jak ty tam bronowałeś, no to to mi mówi, że...
Cholera, ktoś przyjechał, im się daje.
Nie, dobra, chyba jadę, bo nie ma chyba Grzesia.
Halo?
Halo? O!
Co nie pukać w drzwi, tylko stoisz przed bramą.
No bo brama zamknięta, furtki nie masz, to...
To trzeba otworzyć, bo ja mam nawet taką zamknięta tylko. Bo się ludzie czepiają, że ten...
To weź, bo ja nie mogę, bo podwykonawcy chyba u ciebie nie mam.
Że mogę.
Chyba tę kłódkę tam chyba dzisiaj założyłeś, dlatego. Czekaj. Bo ogółem... Czekaj, zajadę. O, widzę, Grzesiu, że tutaj masz... Już przygotowuję się pod te siewy.
Jo, tam miałem koło was siać, ale ten młody tak szybko sieje, że nie zdąży dojechać tam. On tak szybko sieje.
Nie wiem, właśnie, Grzesio, bo ja ostatnio widziałem ta właśnie, o tutaj, o taką beczułkę.
Batuti, no.
Do takiej do wody, co nie?
Batuti. No.
Ile chciałbyś za nią?
1500.
Ty, dobra, to ja w sumie się nie będę targował, wiesz, nawet to ci przeleję.
Tata, gdzie są nasiona, bo nasion nie ma, bo ta zerknęła to nie ma.
To czekaj, zaraz, czekaj, już ci przelewam. 1500. To ja sobie przeleję, to przejadę, czekaj, na razie polonezem sobie to polonez cofnę.
Tata, gdzie są te nasiona, bo ich nie mam.
Podczepisz to do Poloneza.
No poczepię. Ty jest...
O, jaki spoiler zamontowałeś, majster, o Jezu.
Weź tam patrz.
Co on tak go nisko posadziliś, ta ty, młody chyba imprezy go tak poszykował, co?
Tata, pytanie ci zadałem.
No mówiłem ci, a ja ci odpowiedziałem, czekaj, bo... O, hak ma, czekaj.
Ja nie słyszałem nic.
Mówię, że czekaj, no ja da ci nic. O mój Boże. Dobra, obsiadł trochę.
I tak na styka siedzi.
<laughs> No dobra, to ja lecę. Tylko czy ja mam podwykonawcę u ciebie jeszcze, proszę, powiedz mi.
Bo już ci dałem.
Dobra. To narka.
Poczekaj, ja za tobą jadę.
Ja się tędy przyjadę gdzieś.
Jeden nowy... A widziałeś mój nowy nabytek, majster?
A nie, wiesz, ja tylko tyle co na Maseja się popatrzyłem.
To zobaczysz. Ważę koło was.
No i widzowie, mam 60 koła równo, więc... A właśnie, Grzesiek, bo pamiętasz, co gadałeś, że na PG, że ma być ten przetarg, co nie?
No. Na kwiecień go przełożyli, bo wtedy, pamiętasz, w grudniu zasypało i ten.
To...
I na kwiecień przełożyli.
A, okej, dobra. To ja będę i tak... O Jezu, kurde. I tak będę jechał, to tam... Co się... Bo ty nie jedziesz, co nie?
Ja nie, ja nie. A z tego co słyszałem, to na tcha jakiegoś bizona jednego mają sprzedawać.
Kurde, ty jak bizona mają sprzedawać, to może i mi. Zobaczymy, no. Synek, ale mogłeś sprzedać.
Nie wiem, czy rekorda, czy jakąś 56.
Mogłeś go chociaż zgasić. Dobra, czekaj, synek. I teraz tak, biedki nie weźmiemy.
Czekaj, synek, o tak zrobimy. Przepraszam, widzowie, tak trochę nierealnie wiem, ale przepraszam. To się poprawi w następnym odcinku. I nie mamy równo 60 tysięcy. Dobra, chyba starczy ci tych worków. I dobra, jedź. A ja, widzowie, co? Gasimy. Idziemy po Ursusa. No widzowie, jedziemy. No i co, widzowie? Właśnie, ja już.
Kurde, Zbyniu, ten Grześ koło nas się.
Czekaj, będziemy w dwa rzeczy. Albo w jedno, na razie. Albo w dwie. Kurde. No super, widzowie. Tak, widzowie, trochę cofniemy. Dobra, o Jezu. No, tu widzowie jedzie. No, już miód pierwszy się produkuje, ale fajnie. A teraz w tym czasie poloneza za ładnie sobie ustawimy. Dobra. Dobra, przelewa się, nie przelewa. Dobra, czyli to jest... Czekaj, ja tu może tyłem w lepiej widzowie jadę.
No i dobra. No i ty, dobra, to ja to zostawię w sumie. No i dobra. Dobra, widzę, to ja się przejdę w sumie do... Przejdę się do... No, dobra, syn, jak tam synek siewy?
Bardzo dobrze.
Może ty kurde wolnego i zasiałeś, kończysz nawet. Dobra.
Następne pole ty będziesz chciał, czy ja?
No ja mogę nawet, zobaczymy. Dobra, to ja lecę.
Dobra. No.
A tu widzowie. Kurde, patrz tam. Czekaj, siema Grzesiu. Czekaj, tak będę.
Siemano.
Kurde, no to ten nowy nabytek, co?
Tak.
Kurde. Ładny, ładny. Widać, że nie polski. Czekaj.
No nie, nie.
Wejdę tutaj. O! Ładne. Masy też. <laughs> Kurde. Ach, ile ja bym dał, żeby my takiego mieli.
Się pracuje, to się ma.
No my też pracujemy i nie mamy. <laughs>
To trzeba więcej hektarów mieć.
Chciałabym mieć więcej, tylko to, wiesz, pieniędzy, jeszcze ciągnik teraz chcemy kupić senowy jakiś.
Chcesz się karnąć.
Nie, wiesz, albo w sumie daj. Zobaczę. Tylko jak...
Tylko tam wałek włącz i uważaj.
Dobra, wałek, kurde. Czyli jest jak... Kurde. Ale inaczej widać, że to nic nie jest taka sześć. Czekaj, sorry, że tak tutaj, ale... Wolę, żeby słupów nie było.
W lewo trochę daj.
Kurde, widzowie. O, no jo, czekaj, sorry, ale zapomniałem, że mi tu tak inaczej rewers tu działa.
Panie, weź, że jak zniszczyć, to nie wypłacisz się. Ten masę jest więcej warty niż ten twoje całe gospodarstwo.
Chciałbym, żeby tyle było, tak było. Ile, tak na oko, ile nas kosztuje? Ile za niego zapłaciłeś?
Za niego? O, ponad 100.
Nie, ponad tak, sama przebudowa gospodarka z 50 kosztowała tysięcy,
No takie 115 za niego dałem.
plus przebudowa 100 tysięcy, 110 nawet. Dobra, masz już. Plus jeszcze maszyn, człowieku, tego jest ponad 200 koła warta.
Chciałbym, żeby ona była mniej, ale... Dobra, no widzę, o kurde, i młody już kończy, już tu ostatni przejazd robi. I widzę, my ten, no, pieniążków zarobiliśmy. Ja nawet, o, tak, ja już pojadę 60, 28. Też jakoś by się przydał inną kierownica, bo ta kierownica szczerze niewygodna jest. Trzeba ją zmienić. O, a nie, dla kurde dałem już to, dobra. Dobra. Jak tam synek już on kończy pewnie. No właśnie, zobaczę na mapie, jak to tu wy... Dobra, on już teraz końcówki sieje. Można zobaczyć, widzowie. No i tu widzowie, wapno trochę zostało. O kurde, tutaj no i nawozy teraz będzie sianie. Na bardzo dobrych ziemiach. 13. No i widzowie, tutaj coś z tym wapnem. Ciekawe, ile tu wapna jest. To jest może sezon 2 nie będziemy musieli siać, o. Ale o, sieje, widać to. Ciekawe, jaki on ma tutaj glebę. Jestem ciekawy, widzowie. No ale pewnie jak tu mamy, my widzowie tak, tu mamy.
Najgorsza jaka jest, to ziemia jest, człowieku.
Jaką masz?
Najgorsza, sam piasek praktycznie.
To i... Czekaj, to jak?
Tam, gdzie stałeś, to tam był troszeczkę piaszczysty iłek, a tak to wszędzie piasek. Czyli ten najgorszy.
Czekaj, czekaj, to jaka jest najlepsza gleba? Ił?
Ił. Ił jest najlepszy. Najgorszy jest piasek ilasty.
A ił pylasty? Jest po...
Taki prawie najgorszy.
Piaszczysty ił jest po ił. Ił pylasty jest po...
Czekaj, jest tak o. Powiem ci od najlepszego do najgorszego, okej?
Mhm.
Najlepszy jest ił, drugi jest piaszczysty ił, potem jest ił pylasty i piasek ilasty.
No. Mhm. Dobra. No my też mamy dosyć złej tej ziemi, ale mamy na jedynce dużo tego zielonego. Dobra, synek, to ja już wrócę 60.
Tam to pole posiałeś tam do dzierżawy, co mieli?
Nie.
Mamy?
Tam to będziemy siać owiec, więc za miesiąc.
Aha.
Ej, 30 to godzin wybiło. <laughs>
Młody chce się karnąć.
Dobra. No widzowie, my kończymy dzisiejszy odcinek. Taki krótki, ale fajny, więc do następnego, cześć.
A no daj.